Ostatnio wywieramy na sobie sporą presję, żeby idealnie wyglądać. Dobrze cię rozumiemy, Wiki. Ale dzisiejsze dziewczyny wiedzą, że nie wszystko jest tym, na co wygląda. Ale te dżinsy ciasne. Nie dziwię się, jak włożyłaś tyle podpasek. Na pewno uwydatniają biodra, ale są niewygodne. Pokażemy wam kilka naszych ulubionych urodowych sztuczek. Kolejny dzień robienia zdjęć. Im dłużej czekam, tym bardziej się denerwuję. Sofia, teraz ty. Wow, Lili, ile ty spałaś? Nie wiem, ale zaraz usnę. Dobrze wyglądam do zdjęcia? Chyba nie przeglądałaś się w lustrze, co? O nie, co za okropne wory pod oczami. Mam korektor, ale nie wiem, czy będzie pasował. Szminka powinna pomóc. To załatwi sprawę, zobaczysz. Co? Szminka na wory? Chyba nie mam wyjścia. Jeśli macie ciemne wory pod oczami, czerwona szminka rozjaśni ich kolor. Wystarczy delikatnie je muskać. O tak. Potem rozprowadźcie szminkę pędzlem. Właśnie tak. Wkrótce kolory zaczną zanikać. Ale żeby zakryć resztki, nanieście nieco korektora. Na koniec rozprowadźcie go pędzlem. Nieźle. Ani śladu po worach. Fajna sztuczka. Możesz wchodzić. Dzisiaj Wiki cię uratowała, Lili, ale w przyszłym roku pamiętaj, żeby się wyspać. Świetna sceneria, Amy. Pozuj dalej. Chodź, zobacz. Sofia! Palec jest na zdjęciu. Nie chciałam, naprawdę. Ale lipa. Chwila, moment. Zapozuj jeszcze raz. Jej, kolejna sesja. Nie wszystkie efekty powstają za aparatem. Jak na przykład ten palec. Sio, Amy, już mi stąd. Ej, moje ręce. Wow. Uważaj no. Nie mogę się bronić. He? Auć!
Ulubiona pora dnia. Lunch. A gdzie moja randka? Przynajmniej Instagram jest zawsze ze mną. Wszyscy się dobrze bawią oprócz mnie. Hashtag do bani. Chwileczkę.
Hmm.
Jeśli chcesz, żeby randka wyglądała realistycznie, podłącz słuchawki do telefonu i rób fotki z daleka. Teraz połóż komórkę z selfie stickiem naprzeciwko siebie. Wow, zupełnie jakby ktoś ci robił zdjęcia. Randka solo. Hej, sorka. Luzik, wcale się nie nudziłam. Jadłaś beze mnie? Nie do końca. Ale z ciebie oszustka. O, wow, kto jej to zrobił? Nie martw się, znajdziemy tego potwora. Ale najpierw kilka zdjęć. Śmieszna sesja? Skocz do basenu i stań przy brzegu. A, musisz mieć kucyka. Niech koleżanka złapie twoje włosy, a sama spuści głowę. Okej, Wiki, kariery może nie będzie, za to urwanie głowy na pewno. Dodawaj na Insta. Niedziela to mój czas na sprzątanie. Ścieranie kurzu z lampy nie jest takie proste. Wow, Amy, śpisz tam? Chwila, mam świetny pomysł, nie ruszaj się. Uzyskaj nieziemski look, rozkładając włosy w ten sposób i dekorując je kwiatami. Pięknie.
Eee, Wiki, fajnie wyglądasz i w ogóle, ale wiesz, że nie trzymasz żadnego telefonu? No nie, straciła głowę od tego makijażu. Chwileczkę, wygląda, jakby kontrolowała kamerę swoją ręką. Wow, widzieliście to? Jak ty to robisz, Wiki? Auć, hej, uważaj! O wiele lepiej. Serio ładnie wyglądasz, ale powiedz nam, jak ty to robisz? O, zabawa z odbiciem lustrzanym. Widzisz, Heli powtarza ruchy Wiki ułamek sekundy po niej. Dlatego wygląda, jakby to Wiki kontrolowała kamerę. Popatrz na tę synchronizację. Kulisy przyjaźni w najlepszym wydaniu.
O, Sofia, naprawdę potrafisz się ruszać. Nieźle. Wow, siedzisz na czymś? Nic pod nią nie widzę, a ty? Och, już kumam. Amy kontroluje Sofię za pomocą sznurka. To ci dopiero marionetka. Ale to była niezła jazda, co? Ej, Wiki, nie jesteś tu sama. Zwolnij trochę, bo obślinisz mu całą twarz. Wiki, wiemy, że lubisz jabłka, ale trochę teraz przesadziłaś. Przecież owoce to samo zdrowie, czyż nie? Okej, Wiki, jakiego asa w rękawie masz dla nas tym razem? Wow, co to za czary! Dryfująca kula? Założę się, że ta opaska daje Wiki magiczne moce. No dobra, Harysia Potter, tłumacz się. Co to za sekret? Chochla? Można się było domyślić. W końcu jesteś w kuchni. Uuu, podwójna korzyść. Rosołek, mój ulubiony.
Co to było? Pewnie żarówka się spaliła. Tego szukasz? Nie ruszaj się! Co ty wyprawiasz? Wyglądasz, jakbyś utknął. Uwięziony w żarówce! Jeszcze trochę i wygrana jest moja. Ej! Nie rób mi teraz zdjęć, David! Jak? Trzymaj. E, dobra. Coraz dziwniejsze te zdjęcia. Uff. Z tego wszystkiego zachciało mi się pić. Co się gapisz? Czekaj, wezmę to. Co tu się wyprawia? O-o. Czy to jest lód? Tylko się nie ruszaj, dobra? Brian wygląda, jakby był pod wodą. Patrzcie! Ach, nie ma jak w domciu. Możesz nie? Przesadzasz. Serio? Muszę jakoś wyglądać na randce. Stary, daj spokój. Dobra, niech będzie.
Wow! Myślisz o tym, co ja? Nakręćcie filmik z podmuchem wiatru i cieszcie się efektem końcowym. Ekstra! Mamy tu coś do picia? Zobaczmy. Nie, to nie. O, skąd się to wzięło? Puść to, David! Ja pierwszy zobaczyłem. Czekaj. Zapomniałem o lodówce. Dobra, walka trwa. A! Przegrałeś, cienias! Oj tam, oj tam. Czekaj no. Piękny jestem, wiem. Dobra, stój tutaj. Zabawa perspektywą może być bardzo fajna. Teraz chcę być tej samej wielkości, co butelka. A, pomocy! Obczaj zdjęcia. Nie wymagają edycji. Ale masz gębę. <laughs> Są genialne, ziom.